Dzień dobry. Jest środa, 6:30, a my ruszamy do lasu z kijkami trochę się poruszać. Jesteśmy już przy lesie, ale wyjątkowo dużo samochodów dzisiaj na parkingu. Także bierzemy nasze kijeczki i zobaczymy, jak w samym lesie, czy też będzie dużo ludzi. Mamy taki zapas, powiedzmy 2:20 przed rozpoczęciem pracy, ale też dobrze zakombinowałem, w razie czego wziąłem telefon służbowy, słuchaweczki. Dzisiaj o 9:00 mam akurat obowiązkowe szkolenie, także w razie czego będę mógł szkolenie zacząć przez telefon. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czasu jest sporo, zapas czasu jest spory. No i dotarliśmy do naszego punktu docelowego. Nasza ulubiona, ukochana plaża w środku lasu, na tyłach lotniska Bemowo. Jednocześnie jest to połowa naszej trasy dzisiejszego spaceru z kijkami. Mega, powiem Wam, że mega sprawa. Takie wybranie się do lasu, do ruchu, żeby się poruszać, żeby mieć aktywność fizyczną przed rozpoczęciem dnia. Mega. A ja to w ogóle muszę się dzisiaj trochę bardziej rozruszać, bo wczoraj mieliśmy trening na siłowni. Robiłem z Romanem ręce, no i trochę te ręce pobolewają. Chociaż nie jest tak źle, jak myślałem, że będzie, bo wczoraj zaraz po treningu to no, nie mogłem się przebrać, szczerze mówiąc, tak mnie bolały łapy. Ale jest już całkiem nieźle, tylko lekkie zakwasy w ramionach. No i rozgrzewam je na tym naszym dzisiejszym spacerku. Teraz troszkę się podelektujemy plażą, spokojem w lesie. Mega. No i co? Dotarliśmy?
Dotarliśmy z małymi przygodami.
No i takie poranki to jest dobro. Dobra. Zostało jeszcze chwila czasu, więc śmigamy do domu. Jeszcze w domu chwilka odpoczynku i pracka.